Długo mi to zajęło, bo to jest znowu wyjście z mojej strefy komfortu.
Akurat trafiłam na jakieś cyrki tutaj.
Kanały, które mają po miliony subskrybentów.
Mm.
I ja, mała myszka. Opłaca się, opłaca.
Także piszcie, czekam na Wasze odpowiedzi.
No hej, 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 dzień dobry moi drodzy. Czekajcie, może ja troszkę tutaj zniżę klimę, bo trochę mocno wieje i nic nie słychać. Ja jestem właśnie przed pracą. W tym momencie patrzę, bo ktoś mi do domu, widzę, dzwoni. Jestem właśnie przed pracą, ostatni dzień, weekend, cztery dni i wylot do Polski. Uhu, jak się cieszę, zobacz moją mamusię ukochaną. Nie widziałam już mamy od lutego, kiedy byłam w Polsce. W lutym? Tak, chyba tak. Lecę do Polski na dziesięć dni, ma być gorąco. Ostatni dzień mojego pobytu mam zobaczyć się z moją przyjaciółką, z którą się nie widziałam bardzo długo. Wiecie co, my mieszkamy tylko, ona mieszka w Londynie, ja mieszkam tu. I nie widziałyśmy się tyle lat i spotykamy się w Polsce. Ale nie wiem, jak ja to zrobię, bo wiecie, czekajcie, tutaj was postawię, muszę spinkę sobie ach, naprawić. O, jeszcze wycieraczki włączyłam. Ja nie mam jak zawsze do Londynu lecieć, ona nie ma jak tutaj do mnie przylecieć. Ze zmianami się nie pokrywamy. W ogóle ona ma takie życie bardzo bujne, że tak powiem. Także terminy nam nigdy nie pasują. Także spotykamy się w Polsce i to będzie, tak jak mówię, mój ostatni dzień, ostatni wieczór, także ostatni wieczór taki z mamą. Będę sobie musiała po prostu e, przyspieszyć, że tak powiem. E, no i na ostatni wieczór spotkam się z moją Gośką i pewnie z Elą też, bo to zawsze była nasza taka święta trójca. <laughs> Także już się nie mogę doczekać. No i z rana będę leciała. Nie wiem, jak ja to zrobię, nie wiem, jak to zrobię. Mam nadzieję, że nie zaśpię na mm, samolot. No nie, na pewno nie zaśpię. Ale szkoda właśnie, że w ostatni dzień. No ale lepszy rydz niż nic, wiecie jak jest. I może wreszcie się jakoś tutaj teraz ogarniemy. W ogóle szukałam już jakichś wakacji. Powiedzcie, jakie macie zaplanowane urlopy na przyszły rok? Czy macie coś zaplanowanego na przyszły rok? Bardzo mnie interesuje, bo ja nie wiem co. My powinniśmy yy, zacząć troszeczkę, znaczy nie to, że oszczędzać, ale po prostu obiecałam sobie, że w przyszłym roku może polecimy na jakieś dwa urlopy bliżej tutaj. Wiecie, o co chodzi, no bo jednak w tym roku trochę przesadzimy. Pierw Dominikana, teraz um, Zanzibar, w międzyczasie teraz jeszcze Polska, jeszcze gdzieś się chcemy na weekend jakiś wyskoczyć, także trochę za drogie te wakacje, tym bardziej, że jedno i drugie dwutygodniowy, no to trochę to jednak kasy pójdzie. Także w przyszłym roku myślałam, żeby sobie zrobić um, jakieś tutaj wypady, znaczy nie tutaj, tutaj, ale jakieś europejskie. I właśnie się zastanawiam, gdzie jedziecie, co byście polecili. Wiem, że dużo z Was polecało Cypr, dużo z Was polecało Turcję i chciałabym do Turcji, bo Amadeusz z Gosią i z Madzią byli i bardzo przepięknie w ogóle jak wysyłali zdjęcia, filmiki z tej e, zielonej laguny, czy błękitnej, zielonej chyba laguny, to nie, wiecie co, muszę włączyć klimę. To e, dech w piersi zapiera, no przepięknie, także zobaczę może tam, ale e, wyskoczyły mi bardzo fajne ceny właśnie do Meksyku, jak szukałam teraz dzisiaj. Ceny za taką samą cenę, wiecie, naprawdę dobre ceny do Meksyku. E, Także nie wiem, no wiecie jak to jest. Wiecie jak to jest. Chciałoby się wszędzie, ale nie ma tyle urlopu i wiecie, też trzeba być rozważnym, jeśli chodzi o wydawanie kasy. No, tak przyszłam pogadać głupoty, bo nie chce mi się iść do pracy. Trochę za wcześnie przyjechałam i siedzę w aucie. Ale widzę, że już w sumie mogę iść, bo już poprzednia zmiana kończy, skończyła. Także dobra, idę. Także piszcie, czekam na Wasze e, odpowiedzi, gdzie jedziecie w przyszłym roku na wakacje. Buziaki.
Akurat trafiłam na jakieś cyrki tutaj.
Yeah. I don't need this no.
Byłam na botoksie, a tutaj zobaczcie, jakieś festiwale, są ciężarówki, jeżdżą z dziećmi, nie wiem w ogóle, o co chodzi. Pełno ludzi na zewnątrz. Tak to wygląda, fajnie. Dobrze, że nie pada, a idę dalej.
I don't need to stay, finna walk out that door. My mistake, giving you love galore. Hope you find someone that can really adore you. Don't worry, I ain't keeping grudges, 'cause I'm doing better, life cannot be more golden, but
No, ja już jestem w domu. Pokazywałam Wam, jakieś defilady dziwne się odbywały e, tam, także musiałam e, zupełnie inną drogę powrotu do domu znaleźć, ale spoko. E, nie wiem w ogóle z jakiego powodu te defilady. Wiecie co, muszę iść się napić wody, bo bardzo chce mi się, chce mi się pić. Bardzo, bardzo. O, jaką szklankę. Albo wiecie co, zrobię sobie gazowanej. Powiem Wam, że ta Soda Stream to jest po prostu jakaś rewelacja. Jak nie piłam gazowanej wody, to centralnie pokochałam Soda Stream. Jeśli myślicie nad tym, jeśli pijecie wodę gazowaną, to polecam. Radek wykalkulował, że są bardzo, bardzo dużo oszczędności. On co tydzień wydawał jakieś cztery, sześć funtów na wodę gazowaną. Co tydzień. E, a tutaj mamy butlę za dwanaście funtów na ponad miesiąc. Do tego jeszcze ja zaczęłam pić, także no opłaca się, opłaca.
Kolejne mini denko, moi drodzy, to jest, yy, nie wiem, czy dlaczego powiedziałam kolejne, jak tutaj Wam żadnego nie pokazywałam, ale denko. <laughs> Tu już do rzęs Maybelline, yy, już prawie, że wykończone, ale też wyrzucam, bo używam koło już pięć miesięcy. No i kolejna kredka z N Y Xa do brwi, brunet, najlepsze, najlepsze, najlepsze. Yy, już drugą, kolejną też mam jeszcze na wykończeniu, bo ja zawsze mam je wszędzie tak naprawdę. Mam w domu, mam w pracy, wszędzie, bo wiecie, dotknę gdzieś buzi, a ja niestety często dotykam, gdzieś mi się tam coś rozmarzę, gdzieś, no, może nie rozmarzę, ale wymarzę. Także tak, nie ma, była, ale nie ma. Świetne one są, moim zdaniem najlepsze. Te z takim cienkim, z cienką, z cienkim rysikiem, z cienką końcówką.
Halo, halo! Ostatnio, Radosław, nie wiem, czy Ci mówiłam, ale montowałam jakiś film i też siedziałeś obok i byłeś bardzo grumpy.
Bo zdenerwowałaś mnie w ten dzień.
Ja, ja ciebie denerwowałam? A, to ja nie wiedziałam, że jeszcze są takie dni, że ciebie żona e, stażowo, która jest z tobą lat sześć zaraz, czy siedem już będzie?
Nie pamiętasz? Cztery lata temu się szykowaliśmy do ślubu.
W którym się fajtnęliśmy? szesnastym?
Tak?
No to siedem będzie.
No.
Takie cztery lata temu się szykowaliśmy do ślubu. Zaraz będzie znowu jechał, nie dość, że Grumpy to z podbitym okiem. I z włosami wyrwanymi.
Ty, uważaj sobie, z włosami wyrwany. Już przez ciebie straciłem wszystkie włosy.
Nie. U nas przemocy w domu nie ma.
Tylko w sobotę.
<laughs> Dzisiaj sobota, ja cię na zakupy wyciągnęłam.
Kurde, sobota dzisiaj.
A ty, a ty.
No, no i zawsze tak.
A ty, a ty! Burku kudłaty!
A ja jeszcze nic nie jadłem dzisiaj.
Jadłeś, przecież jadłeś do domu i żarłeś pajdę kiełbasy.
Pajdę kiełbasy.
Tak?
Pento kiełbasy.
Aha, pajdę chleba.
Pajda chleba.
<laughs> Jola i jej powiedzenia.
Mm.
Słowotwórstwo, tak? To ktoś mi powiedział, że mam słowotwórstwo.
Tak.
No mam, mam. Um, mówiłam wam chyba, że jedziemy na jakieś tam zakupy i jeszcze bym chciała wam powiedzieć, że postanowiłam sobie, że spróbuję, uwaga, uwaga, nie chcę tutaj teraz słuchać jakichś niefajnych uwag, ale postanowiłam sobie, że spróbuję
Zostać liderem?
zostać liderem w Thermomixie.
Kto by chcia-, się chciał zapisać u mojej kochanej żony Joli jako lidera sprzedaży Thermomixa? Możecie zarobić swojego Thermomixa, nie płacąc absolutnie nic. Wystarczy sprzedać cztery sztuki.
Albo jeśli macie już e, Thermomixa, to możecie od razu skoczyć na zarobki.
Zarobki.
E, Ja wam powiem, że moje Thermomixy wszystkie, naprawdę, no nie, za, za dwa musiałam zapłacić, te co daliśmy w prezentach, ale też zarobiłam. Ja swojego kupiłam, ale też zarobiłam i daliśmy w prezencie.
Tak.
Także to też jest fajne. I tak o, osoby tutaj gdzieś w okolicach, bardzo, bardzo zapraszam, będziecie mieli moją opiekę, a wiem, że dosyć dużo z Was się zastanawia, także długo mi to zajęło, bo to jest znowu wyjście z mojej strefy komfortu, długo mi to zajęło, żeby się na to zdecydować, ale i tak się zdecydowałam. Mam na to otwarty umysł i niech się dzieje wola Boża.
Tak.
<laughs> Niech się dzieje wola Boża. Także jeśli chcielibyście zostać przedstawicielami Thermomixa, macie na to chęci lub macie jakiekolwiek pytania, to dajcie mi znać. Ja Wam mogę wszystko wytłumaczyć. Pod spodem macie numer telefonu, tutaj też macie zero siedem pięć pięć jeden cztery dziewięć.
Dobra, dobra. Ty i twój numer.
Nie znam. Znam po angielsku.
oh seven five five, one four nine, four three nine one.
No, po angielsku ja też znam, ale nie znam po polsku. Zapraszam, moi drodzy. Tak, zdecydowałam tak, nie wiem jeszcze kiedy ten film pójdzie, ale tak zdecydowałam, także jeśli macie chęci, bo tak jak mówię, trochę z Was się pytało, jednak zdecydowałam, że spróbuję.
Tak.
Tak.
Nic was to nie kosztuje. Jeżeli, jeżeli uda wam się sprzedać cztery Thermomixy, jeżeli będziecie u Joli, mojej kochanej żony, najwspanialszej, jeżeli uda wam się sprzedać cztery Thermomixy, za swojego Thermomixa nie płacicie nic.
Uuu! Tak. Także to jest fajne.
Zero. Jeżeli uda wam się sprzedać dwa, płacicie tylko połowę.
Pamiętasz wszystko.
Świetna rzecz, naprawdę świetna rzecz.
No. Ja akurat zrobiłam tak, że ja nie wiedziałam o tym i wiecie, że ja swojego Thermomixa kupiłam i się tak bardzo w nim zakochałam, że zaczęłam sprzedawać. Eee, dlatego mówię, swojego miałam, a jeszcze cały czas nie było tego programu, że jeśli już masz, to możesz wskoczyć na zarobki. Teraz właśnie jest ta opcja, że jeśli masz, to możesz zacząć zarabiać, ale nie musisz. Także jeśli masz, to cały czas możesz sobie wyrobić kolejnego darmowego lub zniżkę.
Mm. To jest naprawdę fajna, fajna sprawa dla ludzi, którzy nie chcą wydać tyle kasy. O, wesele, wesele, wesele.
Tutaj byliśmy u Martyny? To tu byliśmy?
Nie.
Nie? Tak samo wygląda.
E, a może?
Tutaj byliśmy, pewnie, że tak.
No tam z tyłu parkowaliśmy, tak?
No, tutaj byliśmy.
E, myślę, że warto spróbować to. Nic nie kosztuje, naprawdę nic to nie kosztuje, a zakochacie się na sto procent w, tem, w Thermomixie.
A zakochacie się może tak jak ja. I bardzo bym prosiła, żeby tutaj nie było, ja nigdy nie mam od Was żadnych złych komentarzy, nigdy. Ale od czasu do czasu, jak mi ktoś wejdzie tutaj, kto w ogóle mnie nie zna, to walnie, o Boże, Boże. Chociaż nie, o Thermomixie nigdy nie miałam. Cieszę się, że doceniacie to, że to jest też moje zajęcie.
Nie, nie masz kon-, nie masz kontentu, ktoś ci coś tam ostatnio ten.
Nie, ja mówię o Thermomixie.
A.
Yy, cieszę się, że jesteście tu i że wie, wiecie, że ja się tym zajmuję i mnie za to nie jedziecie, bo wiem, że może się zdarzać, albo może czasami niektórych nudzić, ale to jest po prostu moje zajęcie, tak jak na przykład niektórzy też się zajmują, znaczy nie tylko, nie, nie jedyne, yy, ale to jest moje zajęcie, moje hobby i dużo Was yy, tym też zaraziłam, także yy, fajnie, że mnie za to tutaj nie spotykają jakieś przykre yy, komentarze. Bo na przykład, nie wiem, dziewczyny są, które robią swoje cienie, albo które robią coś tam i też się reklamują i to nigdy nie jest w jakiś zły sposób postrzegane, także super, że też moje hobby nie jest w zły sposób postrzegane.
No ale z drugiej strony, z drugiej strony są wielkie kanały, te co oglądasz, jakieś tam ten, vlogerki, które od lat już tam ten. I na przykład one robią y, reklamy firm takich bardzo, bardzo bogatych, tylko po to, żeby dostać pieniądze, nie? To też jest takie,
A ja jeszcze bym chciała powiedzieć, że ja bardzo dużo takich reklam odrzucam.
no.
Bardzo dużo.
A co z tymi panelami słonecznymi?
No, nie wiem, zobaczymy. Powiem Wam, że ja dostaję takie randomowe...
Ja, ja się, ja się zastanawiam bardzo, wiesz, bo ja zawsze chciałem zrobić oświetlenie na ogród, ale oświetlenie z akumulatora, żeby to nam nie, nie ciągnęło z sieci.
Mm. No na ogród też by fajnie było, na szopę nawet dać, nie?
No, no właśnie tak myślałem, że zrobić właśnie, podłączyć akumulator pod, pod, pod to wszystko i żeby te baterie słoneczne ładowały akumulator, że to będzie naprawdę, może być ciekawe, a wiesz.
Naprawdę, bo doda- ja dostaję takie współpracę, jeśli chodzi o, nawet jeśli, nawet jeśli chodzi o barter, bardzo często też mnie pytają o wycenę, ile bym za to chciała, ale jeśli jest to coś, co do mnie nie pasuje, ja nie biorę. Powiem Wam, że na przykład miałam ofertę, to już był czysty barter, ale miałam ofertę z Z konkurencją, nawet może nie konkurencją, to ja bym nie nazwała tego konkurencją, bo Thermomix jest bezkonkurencyjny moim zdaniem, ale właśnie odezwała się firma do mnie, która produkuje maszyny, które działają na tej samej zasadzie jak Thermomix i powiem Wam, że bardzo, bardzo, bardzo się zastanawiałam.
Mm.
Cały czas mogę do nich napisać. Ciekawi mnie to ze względu na to, żeby porównać. Bardzo mnie to ciekawi, żeby porównać.
Ale ja ci mówiłem, porównaj to, pokaż to w filmie, jak to wygląda, bo to naprawdę je, co, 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 tak, ale co mi pokazałaś, co mnie po prostu zdziwiło i to mocno, że firma konkurencyjna, która sprzedaje podróbę termo, Thermomixa, za każdą część dodatkową, która w Thermomix, Thermomixie przychodzi normalnie, trzeba dopłacać.
Um, ta sama cena co Thermomix, czyli drogie. Hmm. Trzeba płacić.
I ty sobie myślę, to jaką oni konkurencję robią tak naprawdę?
Hmm. I wyobraźcie sobie, że ta firma, może przypuszczam, że dlatego albo bardzo wierzy w swój produkt, bo na pewno wiedzą, że ja sprzedaję Thermomixa, na sto procent wiedzą o tym, albo bardzo wierzę w swój produkt, albo po prostu wie, że też mam widzów, którzy z tego względu do mnie wchodzą.
Mm.
Wysłała właśnie tą ofertę do mnie i ja wam powiem, wysłali mi, do kogo jeszcze wysłali. I są to kanały, które mają po miliony subskrybentów.
Mm.
I ja, mała myszka.
Tak.
Ale jeszcze jej nie przyjęłam.
A my nie idziemy na ilość, idziemy na jakość.
<laughs> I teraz właśnie dostaliśmy też taką randomową, wiecie, yy, propozycję testowania yy, paneli słonecznych. Takich yy, nie wielkich jakichś, ale takich dosyć sporych. Na kempingi właśnie, czy tak Radek mówi, na takie rzeczy. Yy, no, i wiecie, to niby do mojego kanału można by powiedzieć, że nie pasowało, ale z drugiej strony, wiecie jaka ja jestem, ja uwielbiam oszczędzać kasę. Ja wszędzie, gdzie mogę, to różne kupony, różne aplikacje, żeby tylko to zaoszczędzić. Także to też byłoby dosyć fajne.
Mm. Ja, mi się wydaje, że trzeba ten, trzeba to zrobić.
I samo to, jeśli byśmy, samo to, no jeśli byśmy mieli wyjeżdżać na camping, wiecie o co chodzi, yy, i mieć coś takiego.
No.
Fajne by to też było, także nad tym też się zastanawiałam. Nie będę mówiła o jakichś tam innych dziwnych pierdołach, które po prostu dziękuję. Czasami powiem Wam, że nawet nie dziękuję, bo nie chciałabym właśnie, tak jak Radek mówi, iść na ilość. Kiedyś Wam pokazałam ostatnio takie jakby żelazko do twarzy i o, oczywiście ktoś powiedział ewidentna reklama, lokowanie produktu. I ja Wam powiem tak o, i że nie zaznaczyłam tego. Ja, ja Wam powiem tak o. Ja z wieloma firmami, ja jeżeli już się na coś zgodzę, to ja bardzo często mówię, możesz mi to przesłać, jak będę chciała, to o tym powiem. I to ja nie muszę nic takiego wtedy y, oznaczać. Jeśli ktoś, jeśli jakaś firma mi przysłała coś i mówi, sprawdź sobie, ale nie musisz, nie wymagamy od ciebie nic, ja nic nie muszę y, wtedy oznaczać.
Jak, jak wspomnisz fajnie, jak nie wspomnisz...
Jak wspomnisz fajnie, jak nie, jak nie wspomnisz nie fajnie i jak nie wspomnisz też fajnie, spoko.
Nie.
I ja takich rzeczy nie muszę oznaczać, ale że mi to żelazko naprawdę fajnie się y, sprawdza, y, po prostu o tym powiedziałam. I dostało mi się, że nie oznaczyłam y, współpracy. Ja wiem, jakie ja współpracę muszę oznaczyć, a jakich nie muszę oznaczyć. Uwierzcie mi, także, także tak. <laughs> Ja gdybym się uparła, to ja bym naprawdę tak mogła
A nasz kanał powstał tylko i wyłącznie dla nas, żebyśmy mieli pamiątki z wakacji.
No.
Żeby można było sobie filmy pooglądać albo powspominać fajne rzeczy. I często wracamy do jakichś starych filmów, nie wiem, no pierwszy Joli film to, to mnie po prostu zachwyca i rozśmiesza.
Ale jeszcze myślałam, żeby jego usunąć, ale jego nie usunęłam.
Nie.
Kto jest tutaj, kto widział mój pierwszy film? Dajcie na dole kamerę, znak kamery.
O. A jak lubicie Radzia, to dajcie piwo.
A!
Zobaczymy. Zobaczymy, co wygra. Kamera czy piwo?
Ale to nie fair.
Czemu? No i się tak śmieję z tego filmu zawsze. A to w ogóle historia. To było wtedy? Nie, ty jakiegoś drugiego czy trzeciego vloga nagrywałaś.
Mówiłeś o tym, no.
Moja żona była taka, masz być cicho, masz mnie nie roz, nie rozpieszczać?
Przepraszać.
Nie rozpieszczać. Nie rozpraszać. I cicho się zachował. I mieliśmy łazienkę u góry, pamiętam. A już mi się tak siusiu chciało.
Jest ten film, ja, ja wam go mogę podlinkować gdzieś, no.
Tak mi się siusiu chciało i mówię, no kurde, no nie wytrzymam, no nie wytrzymam. I tak po cichu wszedłem do góry, ona miała sypialnię zamkniętą, tam nagrywała. Po cichu wszedłem do góry, nawet światła nie zapalałem, bo jak się w łazience światło zapala, to od razu wentylator chodzi. I ten, i tak po cichu siedziałem i Jola właśnie szła właśnie z jednej sypialni do drugiej, bo coś tam zapomniała nagrywać. Jak ona zobaczyła, że ja siedzę w łazience, jak się wydarła, tak myślała, że nie wiem, ktoś, ktoś się włamał do, i siedzi w łazience.
Ja nie wiem, co... Ja myślałam, że z schodów spadnę. Dobrze, że tam ze schodów wtedy nie spadłam.
No, ale to było zabawne.
Wiecie co, ja jestem ogólnie, Radek, Radek mówi już mi to latami, że on zacznie mnie wreszcie nagrywać. I tak myślę, że jak on by mnie nagrał, to, to byśmy mieli wiralowe filmy, naprawdę.
No, i straszyć. Na pewno.
Ja jestem tak dziwnie strachliwa, ale to, to nawet nie, że jestem strachliwa, bo ja ciebie widzę, ja wiem, że to ty, ale że jest to efekt zaskoczenia, ja się zaczynam drzeć.
Ale na...
I ja na niego patrzę i ja się drę.
Jola, efekt zaskoczenia. Przykład. Wiecznie, jak, jak mnie zobaczysz gdzieś, gdzie nie powinienem być, to się drzesz.
No. Ale... Ale ja właśnie mówię, to jest taki efekt zaskoczenia, on gdzieś przyjdzie i ja patrzę na niego i ja wiem, ale ja się drę i ja nie mogę, ja nie mogę przestać, ja nie mogę się przestać drzeć, sobie nie mogę po prostu się zamknąć, ja patrzę i uaaaa, po prostu ja się drę ze strachu.
No. Ale ja też, ja też tak czasami mam, jak, jak się obudzę, idę i patrzę w lustro i, i wiesz, przerażę się, że...
<laughs> Wiesz, co ja Radkowi robię?
O Boże.
Jak Radek później przychodzi spać czasami, jak ja prędzej pójdę spać, jak słyszę, że on jest w łazience i będzie zaraz wchodził do tego, bo ja zawsze słyszę, pra- praktycznie zawsze słyszę, jak on przychodzi do domu.
Ja wchodzę, ja wchodzę do sypialni, ciemno jak w dupie, a Jola stoi przy łóżku taką. I sobie myślę, Boże, co ty robisz?
I on wchodzi,
Ja się spodziewam, że ona już śpi, że się nie rusza, chrapie.
i on, i on wchodzi i tylko wiecie, taką poświatę ma, albo siedzę i ręce do góry mam i takie oczy robię.
Ona stoi.
I on wchodzi i to widzi. I się tak boi mój miś.
Nie boi się, nie boi.
Dobra, nie boję, później nie śpi, później nie śpi i, i batera coś ikany.
No ale to jest nieoczekiwana zamiana miejsc. Z twojej strony tylko.
<laughs> No, także tak, takie mamy rozrywki.
No, także pamiętajcie piwo, bo ja lubię piwo. Wiesz co? Może ja cię wysadzę, ty sobie polatasz sama.
Nie. Nie, chcę sama latać.
Ale ja nie lubię chodzić.
Wiecie, znaczy już się dostaję, nie? Wiecie, że ja kiedyś na przykład miałam taki okres, jak, mm, nie wiem w ogóle skąd to się brało. Ja musiałam być tak chyba bardzo zestresowana w życiu ogólnie, nie?
Ty zawsze jesteś zestresowana.
Bo przeszło mi to. Ja ogólnie jestem zestresowana.
O wszystko.
No ja mam, ja bardzo przeżywam. Ja jestem osobą wysoko wrażliwą. Ja bardzo, bardzo wszystko przeżywam. Bardzo dużo gadamy, piętnaście minut, kurde, by trzeba będzie powycinać. Ja bardzo, bardzo dużo przeżywam. I yy, miałam taki okres w życiu. Myślę, że to też przychodzi okres w życiu każdego człowieka, tak po trzydziestce, nie? Że ludzie zaczynają dostawać yy, ataków paniki. I ja mój pierwszy atak paniki dostałam kilka lat po tym, jak mój brat miał wypadek i leżał tam przez dosyć długi okres w śpiączce, nie wiadomo tam było, co się z nim stanie, no ale dzięki Bogu doszedł do siebie. No i ja miałam pierwszy atak paniki kilka lat później.
Mm.
I dzięki też temu atakowi paniki rzuciłam palenie. <laughs> Dzięki Bogu, bo, bo myślałam, że mam zawał ogólnie, bo cała zdrętwiałam.
No.
Ale miałam właśnie takie ataki paniki i jeżeli ktoś tutaj taki jest, kto to ma, kto to przeżywa, czasami jeszcze teraz, to, ba- to wam bardzo, bardzo współczuję, bo jest to, to jest, to jest straszne. Ty też miałeś chyba raz albo dwa razy, nie?
Raz miałem w życiu, ale nie wiem po czym.
To jest po prostu coś strasznego. Człowiek myśli, że umiera, to, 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 to jest coś strasznego, ale dzięki Bogu, dopóki nie trafiłam, nie poszłam do mojego lekarza, nie porozmawiałam z moim lekarzem i on mi wytłumaczył właśnie, co to jest. I od tej pory, jak miałam, i jak czułam, że to nadchodzi, to po prostu sobie potrafiłam przetłumaczyć, że mi się to tak naprawdę nie rozwijało. Albo po prostu umiałam nad tym panować. Ale na początku, jak nie wiedziałam, co to jest, no to my kończyliśmy na pogotowiu, nie?
Mm. No, dwa albo trzy razy słyszę.
To jest taka sprawa może osobista, ale też nie widzę powodu, dlaczego nie miałabym się z nią dzielić, bo może wiele z Was nie wie, jak wygląda atak paniki i właśnie co z tym zrobić. Najważniejsze to rozpoznać, że to jest to i najważniejsze to sobie przetłumaczyć, że to po prostu wszystko się dzieje tak naprawdę większość rzeczy w naszej głowie i można nad tym, naprawdę można za, nad tym zapanować. Także yy, jeśli macie takie, yy, jeśli macie takie problemy, to udajcie się do lekarza, porozmawiajcie sobie trochę z lekarzem i naprawdę to Wam pomoże. I tak ja właśnie dlatego teraz do Radosława mówiłam nie, bo dostanę ataku paniki. I przeważnie właśnie mnie to spotykało w dużych miejscach. W dużych miejscach, albo może nawet nie w dużych, w większych halach, zamkniętych, z większą ilością ludzi. I to zawsze nachodziło, ale już mi to przeszło, już bez żadnego problemu mogę chodzić i czasami mi jeszcze jakiś czas temu miałam, nie, że mi powracało, to mi się wydaje, że to po tym jak mi tato odszedł, że, że czułam, że, że się zbiera, ale bardzo szybko mi przechodziło.
Mm. Bo wiedziałaś, czego się spodziewać.
Wiedziałam, czego się spodziewać, po prostu wiedziałam, jak nad tym panować. Głęboki oddech, racjonalne myślenie to jest najważniejsze. Widzicie? Od Thermomixa do ataków paniki.
Bywa.
A ktoś mi napisał ostatnio, że vlogi nie mają treści. Wszystko, no, no trochę nie mają, ale mają wszystko.
To wszystko.
Ale rozbite auto nowe, ja pierdzielę.
Gdzie?
Tam pojechało B M W takie ładne.
Mm.
Co, widziałeś?
Nie, widziałem, że niebieskie.
Hmm. Nowe auto, nie? Oczywiście w aucie i wszędzie, gdzie u nas jest możliwe, mamy rolki.
Rolka, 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 ach to ty.
Bo Radek, Radek mi czas, czasami auto przestawia. Bo wiecie, że Radek to jest materacem Luny. Jak mi wejdzie do auta i później na aucie mam pełno w aucie sierści mojego psa ukochanego. Chodź tu, chodź, to ty też masz sierść. Ktoś mandat z Marechile dostał.
Cwaniaczek zasłonił expiry date.
W czym? W tym?
No.
I dostał mandat, jak oszukuje, to mu się należy.